No, siemanko, siemanko, z tej strony D J Farmer, a ze mną dziś jest...
Kaksia, kaksa.
<laughs> Tak, i dziś gramy na moim serwerze, będziecie go mieli w opisie, ale ten, kto będzie chciał na niego wejść, musi mieć y, Hamachi. Tam I D sieci i hasło będzie. Więc tak, tu mamy skrzynię kresu, tam moż-, możemy sobie pochować.
Moje.
Tu mamy ko-,
Kto mi dał buciki?
nie wiem. Teraz tu mamy regu-, regulamin. No gościu, nie reklamuj serwerów, nie proś o O P A i G M A,
Stałem. Nie przeklinaj, admin ma zawsze rację, nie denerwuj adminów, dobra. Nie kradnij mieli, nie, nie obrażaj.
bo ban. No i teraz tam mamy, tutaj, tutaj mamy kopalnię. Tutaj mamy kopalnię.
Właściciel farma.
No tak, ty, ty tam sobie przeczytaj, a my idziemy w tym czasie do poko-, do <laughs> pokalni, kopalni. No tutaj mamy złoto i różne inne. Yy, oczywiście tutaj, yy, no to jedź.
Wielki wagonik.
<laughs> No to, yy, oczywiście tutaj jest, y, redstone tak dziwnie zrobiony, dlatego, bo, y, bo je, y, u mnie jest coś tam teksturpak, y, pokitrany, ale teksturpaka będziecie mieli w opisie. No, tak, w opisie będziecie mieli. Dobra, więc teraz wie-, o, jest akurat wagonik. Więc sobie jedziemy, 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 jedziemy. Boże, nie! Myślałem, że mnie popchnie ten wagon. Boże, no gościu, weź, ja im chciałem pokazać, a, a ty, a ty mi tu...
Tak już pokazywałem.
Ale, ale ty też zacząłeś odcinek?
No.
<laughs> Fajnie.
Tak, jest otwierała dziura. Ja usuwam to. Okej, dobrze.
Co usuwasz?
Co ja zrobiłem?
Co?
No. Nie wiem, gość, jak stąd wyjdziecie, zobacz.
Co z-?
Jak oni stąd wyjdą. O, ja mam pomysł, jak wyjdą.
No, coś tam z drabinką potrzeba. <laughs> Bo wiem, nie pomyśl-, pomyślałem o tym, jak zejść, ale nie pomyślałem, jak wejść, prawda?
Patrz. Patrz. To tak. No nie, to nie.
Żelazo, żelazo, żelazo. O, złoto! Ej, skąd tu się wzięło złoto? Czekaj, jeszcze raz sobie wezmę te itemy. Czekaj, tu mamy to hełm, to, to. Boże, siedemdziesiąt dwa przedmioty. Szczerość. Teraz sobie zakładam tę zbroję. Boże. Y, oczywiście komendę, żeby usunąć przedmioty, też będziecie mieli w opisie.
I oczywiście I P mojego serwa.
Dałem ci tego. Jak nie.
Doświadczenie. Dziękuję. A teraz zobacz, co ja ci dodam. No patrz. No dobra, trochę ci... Aha, <laughs> ja, ja się dziwię, czemu nie mogę ci dać expa. A to najpierw trzeba zacząć od liczby, a potem od twojego niku.
A ja ci zobaczę lepsze.
Ja mam pięćdziesiąt jeden expa, a ty ile?
A ja mam bardzo dużo. A, ja, a to jest moja linia.
Powiedz, powiedz albo cię ukatrupię.
Patrz! Ile ja ci teraz dam, patrz.
A no właśnie, nie, oprawi-, nie oprowadziliśmy was jeszcze. Tu mamy pakiet startowy.
Chyba...
Tutaj mamy działki. Mi troszkę laguje tylko dlatego, że mam włączonego Bandicama. Yy, tutaj są działki, ma małe, ale to dlatego tylko, że tutaj mamy taką małą przestrzeń, zobaczcie. Boże, no gościu, bo za chwilę dam ci bana. Czekaj, to patrz, co ja ci zrobię. No, i proszę.
A to... Chcę robić. Nie ma!
No, to kurde, weź. Weź mi nie zmieniaj ani, ani nic.
Dobrze, to ci
No, to nie zmieniaj. Proszę. Ale nie zmieniaj, kurde, gościu, dobra?
Masz...
Mm. Tu mamy te działki.
Tak, zrobić parkura.
No dobra, ale no to ty rób, a w następnym odcinku pokażemy wam. Tutaj mamy działkę, ale to takiego jednego gościa. Ale jakby co, informuję od razu, że na moim serwie nie ma, nie ma pluginów jeszcze. Ale to za niedługo. Za niedługo to już będzie normalnie taki prawdziwy serwer. Tutaj więc mamy parkour B X Vince. Sobie tam przechodzimy. O Boże. Przechodzimy. Tutaj mamy schodki. Takie fajne to tak wygląda. O Boże. Boże, van się mówi.
Dobra, tutaj mamy...
Tak, y, jeszcze przypomnę wam, y, to ten serwer nie będzie działał dwadzieścia cztery godziny na dobę.
No, to może tak będzie, tak dopiero będzie działał y, naj, naj, najdłużej od, y, najdłużej, o której się zacznie, to szesnasta, nie no, tak osiemnasta, siedemnasta, bo wtedy akurat kończę lekcję. Y, a, a najwcześniej, o której się zacznie mój serwer, to tak, tak jak dzisiaj. Kończyłem o dwunastej trzydzieści, to zaczniemy o tak o trzynastej, takie coś. No, ale <laughs> akurat teraz jest czternasta dwadzieścia sześć, <laughs> więc to jest trochę dziwne. Boże.
Tak, parkour będzie teraz trudny.
Yeah! I tutaj mamy nagrodę. Oczywiście to jest na razie taka przykładowa, bo mój kolega wziął itemy stąd, ale to jest taka przykładowa. A, a za niedługo będzie już normalnie, no tak za chwilę, będzie już normalnie taka normalna nagroda. No tutaj jeszcze wam pokażę to, co mój kolega zrobił. Trochę się leci do góry. I link do teksturpaka też będziecie mieli w opisie. No to zobaczmy, jak na razie idzie parkour mojego kolegi. No, dobra. Boże, tylko że przez te lagi troszkę mi się niedobrze przechodzi parkura. O, cicho, dobra. Hopa.
Ale
O, teraz jest długi, no. No, i to, i to trudno.
lepszy?
No, teraz o, o wiele lepszy. O, tu się przechodzi z drabinkami. Nie, no, normalnie mega fajny. Fajny, naprawdę mi się podoba.
Nie wiem, jak widzę, czy się podoba, czy nie.
No, y, wi widzą, wi widzowie możecie napisać w, w komentarzach, ale to możecie, jeśli nie chcecie, no to nie. Ale możecie napisać, y, czy jego parkour jest fajny, czy nie. No, więc jeszcze minuta i wtedy muszę y, skończyć odcinek, więc tak skończymy tak o dziewiątej trzydzieści. Y, tam, y, tam mamy w rogu. Dziewiąta trzydzieści. A to tak za chwilę to chodź, ustawimy się do pożegnania. Do pożegnania. Chodź na tym zielonym.
Czekaj, już, to
O, szybko, szybko, szybko. dwadzieścia pięć. No, no dobra. No chodź. Szybko. No, żegnają się z państwem Dariusz Szpakowski. <laughs> Nie no, żartuję. D J, D J Farmer i Coxons.
Chodź też serwer.
Pa.
Pa, pa.